Widzowie, dostałem właśnie w tym momencie zaproszenie na jakiś serwer w Minecrafcie od jednego z was i widzowie, jest to serwer, gdzie podobno nie ma rąk. Czy wy to widzicie? Ziomeczek tutaj nie ma rąk. Em, Jacek Placek do mnie napisał: cześć Quafku, zapraszam cię na mój serwer Minecraft, gdzie nie ma rąk. Czy da się grać w Minecraft bez rąk? Wejdź i zobacz ręce. I w kolejnym tutaj mailu wysłał mi I P do serwera, więc idziemy to zobaczyć, widzowie. Dobra, widzowie, dodałem ten serwer już na listę serwerów. Była jeszcze jakaś paczka do zainstalowania. Zainstalowałem to i widzowie, znajdź ręce challenge. Jest jedna osoba na sto, buta kropka p l. I uwaga, wy, za-, oczywiście was zapraszam na a c m c kropka p l, bo jest aktualizacja Skygen, a my widzowie idziemy zobaczyć ten serwer podobno bez rąk. Więc uwaga, e, widzowie, jesteśmy na serwerze. E, i... Co jest? Ja nie mam... Nie mam, widzowie, rąk! What? Ej, czy wy to widzicie, widzowie? Nie mam w ogóle rąk na tym serwerze. Jest buta kropka p l, ten ziomeczek napisze, ej, do niego. Nie wiem, czy on mi w ogóle odpisze. Ej, patrzcie to! O co? Witam, przejdź, yy, przejdź, znajdź ręce. Okej, widzowie, mamy jakieś polecenie, ale czemu ja nie mogę tego podnosić? Widzowie, nie mam rąk i nie mogę podnosić nawet kwiatku. Siema, idź dalej, to znajdziesz ręce. Ziomek napisał na czacie, co jest? Czekajcie, tu są jakieś w ogóle wiadomości. O, o, witaj, o nie, obudziłeś się bez rąk. Twoje zadanie jest je odnaleźć. Czyli ja muszę odnaleźć ręce, widzowie, co to w ogóle jest? Nie będzie to łatwe, bo musisz przejść różne poziomy. Po pierwsze, zniszcz te drzewo. O kurde. Widzowie, ja nie mogę, ja, patrzcie, ja ruszam tułowiem jakby, tak wiecie, ruszam się tak o, a nie mogę nawet bić tego drzewa. Ja, ej, ale ten Minecraft teraz jest trudny, co ja... E, co? Czy ja to zniszczyłem głową, czy co? Ale ja nie mogę nic podnosić, widzowie, co jest? Czy wy to, widzowie, widzicie? Jak ja mam to, widzowie, zrobić? Ej, ja nie mogę tego podnieść! Halo! Quafku! Nie mogę nic podnieść, widzowie. Nie no dobra, ten serwer jest naprawdę ciężki, widzowie. Czekaj, ja muszę, dobra, napiszę mu OK, X Z D D. Napiszę fajna mapa, do ziomeczka napiszę. Bo widzowie, ja nie mogę, widzowie, to jest jeden z was w ogóle, więc wysyłajcie mi takie mapki na mojego maila. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, sub z dzwoneczkiem teraz, póki jesteście, żebym widział, że takie coś wam się podoba. Widzowie, dobra, nie no, nie mogę nic podnieść, nie mogę nic podnieść, nie mogę nic niszczyć. A tutaj są jakieś, widzowie... Mieczyk? No tak, ja nie mogę tego podnosić, widzowie. Patrzcie, jest cały set nederytowy. Tak, jest cały set nederytowy, ja nawet nie mogę go podnieść. O ja, ale lipa, widzowie, patrzcie. Koksy! Nie mogę podnieść koksów, nie mam rąk. Ja pierdzielę. Tu, widzowie, jest jeszcze jakiś pokój. Co to jest? E, co to? E, tu jest, tu jest creeper! Ej, patrzcie tu, widzowie. Tu jest... Ej, prawie wybuchł. Ej, patrzcie, creeper idzie. Idzie do mnie, idzie do mnie, nie! Wiem, trzeba tego creepera tutaj, widzowie, wybuchnąć. Tu jest tysiąc I Q place, widzowie, patrzcie, bez rąk, jak creeper. Ha! Ej, dobra, dobra, uwaga, wybuchnij. Wybuchnij. Oh my god!
O, no nie wybuchnął! Co się dzieje, widzowie? Uwaga. O nie, nie, jeszcze nie wybuchnął, uwaga, teraz. Bum, wybuchnął, widzowie! Pięknie wybuchnął i co teraz? Ej, tu jest przejście dalej. Ja nie wierzę, widzowie, trzeba było zniszczyć te drzewo, to jest tysiąc I Q place, widzowie, że w ogóle tam był creeper. Ja nie wierzę, patrzcie, ja nie mam w ogóle rąk. Nie mogę nic z tym robić. Dobra, czekajcie. Dobra, jestem tutaj. E, co to jest za miejsce, widzowie? Ej, to jest jakieś laboratorium? Patrzcie, co to jest! Czemu tam jest jakaś postać? Czekajcie! Co to jest? Ej, tu jest podwójna głowa, jakieś ciało... Ciało człowieka, widzowie. Co to ma być? Nie mam rąk w Minecrafcie i ten ziomek, który to zrobił, sobie coś tak... Dobra, to jest akurat e, trochę obrzydliwe. A tutaj... O! Mogę to podnieść? Nie mogę. Mogę niszczyć to tylko, a inne rzeczy nie mogę niszczyć, widzowie. Nie mam rąk, widzicie to, widzowie? I nie mogę podnosić i ja cię kręcę. Ja to chyba głową niszczę to, to na ziemi. No czekajcie, co to jest, widzowie? E, drag an organ. O kurde, to są jakieś organy człowieka. Uuu. Co to jest? Kurza noga? Nie, dobra, nie wiem, widzowie. Trochę to jest obrzydliwe, że tak powiem. To jest jakiś mózg człowieka. Ty, co ja mam zrobić, widzowie, tutaj? Gdzie ja mam iść? Ja nie mam rąk, widzowie, więc na pewno nie mogę nic niszczyć. Ehm, kurde. Nie mogę nic niszczyć, widzowie. Czekaj, czy ja potrzebuję może wejść tutaj gdzieś, nie? Czekajcie. Uwaga i... Nie, tutaj nie. Może tutaj, widzowie. Uwaga. Tutaj. Uwaga, sprawdźmy to. Nie. Może po drabinie. Uwaga, sprawdźmy to. I... Nie, chyba. Jestem! Weszliśmy, widzowie! Nice! Uuu, taki parkour teraz mamy. Uuu, parkour bez rąk. Let's go, widzowie. To nie może być ciężkie. Czekajcie, <laughs> ciekawe jak to będzie wyglądało. Czy ja doskoczę? To dobra, nie, nie, nie. Ej, na serio, to jest... Oh my god, oh my god. Tam jest przejście dalej, widzowie. Tam naprzeciwko mnie, ale tutaj jest skrzynka. Co, ja może do tej skrzynki podejdę, co? Ej, nie, ja się tak stresuję, widzowie. Bez rąk granie to jest nie granie. Ej, ja mogę otworzyć skrzynkę w ogóle bez rąk? Mogę! Mam seta! Ej, co? Ej, ej, czekajcie, ja to będę trzymał w ręce, patrzcie. Nie widać, bo nie trzymam tego w ręce, bo nie mam ręki, patrzcie. <laughs> Jak ja wyglądam w tym secie. Nie mogę, widzowie, naprawdę trochę śmiesznie. Ale okej. Uwaga, nie, nie mogę dednąć, widzowie. Jak dednę, to jestem głupkiem, nie? Naprawdę, widzowie, jak to dednę, to jestem naprawdę najsłabszym człowiekiem na świecie. Na... A to może się stać, widzowie. Nie, nie może. Quafku, co ty robisz? Dobra, idziemy sobie tędy. Okej, okej. Dobra. Tutaj, w porządku. Patrzcie, <laughs> nie mogę. Naprawdę, muszę się oglądać, jak ja wyglądam. Dobra. Ziomeczek tutaj zrobił fajny serwer. Kolejna osoba. Nie, no najgorszy skok. Tego nienawidzę, widzowie. Okej, i... Pięknie, daliśmy radę, widzowie. Coś prostego, ale no jednak nie wiem, czy tak prostego. E, dobra, schodzimy sobie na dół tutaj. Nie wiem, chyba trzeba parkurem z tego, co widzę. Uwaga. O, dobra. Au, uderzyłem się, dobra, trudno. Przejdź labirynt i będzie ka- kawałek ręki. Co? Będzie kawałek ręki, widzowie, teraz w tym labiryncie. Co jest? Dobra, labirynt jest, a to nie może być ciężkie, widzowie, tak mi się wydaje. Tutaj? Tak, jest coś. Co to, kurde?
Co to jest? What is this, man? Czekajcie. Ej, czy ja muszę tam kliknąć guzik, żeby to podpalić T N T? Chyba tak. Tak mi się wydaje. Tutaj nie ma już nic. Dobra, widzowie. Idziemy zobaczyć, yy, czy damy radę, widzowie, kliknąć ten guzik. Więc uwaga. trzy, dwa, jeden. Ej, nie da rady. Ej, może muszę jakoś głową. Kliknąłem! Uwaga! Idzie prąd! Odpaliło się? Odpaliło się T N T! Pum! Wybuchło T N T! O kurde, tu jest ten. Ja muszę iść z tej strony czy z tej? Chyba z tej, widzowie. Tak mi się wydaje, że tam muszę iść. Nie mam pojęcia, ale dobra. Uwaga, przejdźmy i... Dobra, tu jest chyba e, jakieś zejście na dół z tego, co widzę. O. I patrzcie, widzowie, jeszcze tutaj coś się pokazało. Obraz jakiś, obraz. E, aby odzyskać ręce, musisz e, mnie znaleźć na dole. Czekajcie, może wam pokażę to tak blisko. O, aby odzyskać ręce, musisz znaleźć mnie na dole. O, pięknie, dobra, okej. Czyli trzeba chyba spaść do wody. Ile to jest woda? Mam nadzieję, że tak. Patrzcie, bez rąk! A co ja mogę robić bez rąk? Nic. Mogę pływać? Uff, mogę, ej. Serio, co to by było, widzowie? Ej, mogę pływać bez rąk! What? Ej, ja się nie utopię jak ryba, kurde. Syrenka. Okej, widzowie, w porządku. Ty, ja muszę go znaleźć tutaj? Nie mogę nic niszczyć, kurde. Jak ja w ogóle wyglądam? Co ja mogę robić, widzowie? Naprawdę nic chyba. Widzowie, bez kitu. Masakra, ty. Hmm, muszę znaleźć tego typa, widzowie. Kurde, a napiszę, a subskrybujesz mój kanał? Znak zapytania. Uuu, napisał, że tak, subuję. No to super, widzowie, no pewnie, bo no to jest mój widz pewnie, nie? Więc... O, tutaj coś się też zrenderowało, widzowie. E, a będę przebrany za jakiś blok. O kurde, ty! Na przykład. Czyli on, widzowie, będzie przebrany. A, czyli on ma kamuflaż, widzowie. Ten ziomeczek ma kamuflaż. Jak go znajdę, to odda mi ręce. Chcę zobaczyć, co to będzie, widzowie. Jak to będzie w ogóle wyglądało, że on mi odda ręce, widzowie. No bo, kurde, strasznie dziwne to jest, że... E, wiecie, no po prostu nie ma się rąk, widzowie, nie mogę nic zrobić. Naprawdę, nie? Widzieliście sami, nie mogę nic podnosić, nic nie mogę bić. Wytyfy. No man, co to kurde jest? Może tutaj gdzieś będzie, bo już wszystko w sumie prze... prze... Widzę go! Widzę go! Elo! Elo buta! Patrzcie, napiszę elo, elo, mam cię! Co teraz, ej? Chcę zobaczyć, jak da mi ręce, let's go, widzowie! Dawaj, dawaj, let's go! W końcu będziemy mieli ręce. Zobaczymy proces. Bardzo fajne, czekajcie. Zobaczymy, co ziomeczek nam napisze. Eee, kurde, no buta kropka p l, naprawdę git. Co napisał? Jak mnie zabijesz, to dam ci ręce. Ja mam go zabić? Daje mi mieczyki jakieś. Eee, okej. Ej, ale czemu on mi rzuca miecze? Przecież ja nie mogę... On mi rzuca tutaj mie... Ja nie mogę tego zbierać, nie mam rąk, chłopie! Eee.
On mi rzuca... Pa, on normalnie może brać, a ja nie mogę. No co jest grane? E, napiszę e. Nie mogę brać, bo nie mam rąk X D D. Ej, bez kitu, nie? Nie mam rąk, patrz, no nie... No, ej, widzowie, jeszcze deszcz zaczął padać, no coś koszmarnego, naprawdę. Napisał hahaha, jaki noob. On się śmieje, kurde, z tego, że, że nie mogę, kurde, go... On mnie bije! Co on odwala? Ej, on mnie bije, widzowie! No kurde, przecież go znalazłem, oddawaj ręce! Co on robi? Ej, no... Nie, dobra, widzowie. Patrz, ja, ja go nie mogę bić, ale on mnie może. No coś pięknego, widzowie, super, naprawdę. Mhm, mhm. Dobra, widzowie, se, o, ocena tego serwerka, jak, jeżeli mnie zabije, to zero na dziesięć, pa mnie. Noob, napisał noob na czacie, no nie, jeszcze mnie zabije. Pół H P. Dobra, nie, dobra. zero na dziesięć.